Regard your soldiers as your children, and they will follow you into the deepest valleys. Look upon them as your own beloved sons, and they will stand by you even unto death.
As the turn of the tide, it is our turn to rise. The foe of the Union at war. March over mountains on our way to the north, where the red only has to roam. Our way will not be easy. It will take us through hardship and pain. Hill after hill, breaking the lines of defense. Mile after mile, our march carries on. No army may stop our approach. Fight side by side, many nations unite in the shadow of Monte Cassino. We fight and die together as we head for the valley of death. Destiny calls, will not surrender or fail. To arms under one banner, as a unit we stand, and united we fall. As one, fighting together, bringing an end to the slaughter. Winds are changing.
Nasze granice naszli znienacka, słupy graniczne zewsząd zrąbali. Idzie Kresowa, idzie Karpacka, w dymie eksplozji, w huku batalii. Nasze granice? Trzeba ich szukać w rytmie ka emów, w chrzęście pancerzy. My już to wiemy, stara nauka polskich tułaczy, polskich żołnierzy. Idzie Kresowa, idzie Karpacka, każda bojo, bojową chrzęszcząc maszyną. My was znajdziemy, choć po omacku, w Monte Cassino, w Monte Cassino. Padnie was wielu w pięknej Italii, żywych i umarłych grzebmy i liczmy. Potem pójdziemy dalej i dalej stawiać, przestawiać słupy graniczne. Nasze granice, póki żyjemy, wszędzie, gdzie nasi walczą i giną. Gniewnie idziemy, krwawo idziemy. Nasze granice w Monte Cassino.
Zdobycie masywu Monte Cassino przez żołnierzy generała Władysława Andersa postrzegane było od samego początku w dwóch wymiarach: wojskowym i politycznym, a właściwie politycznym. Polacy przełamali w czwartej kolei operacji zacięty opór niemiecki i otworzyli wojskom alianckim drogę na Rzym. Zademonstrowali zarazem światu, że naród, który jako pierwszy stawił czoło potędze hitleryzmu, z wielkim poświęceniem, kontynuując drogę ku niepodległości, dochodzi swoich praw. W okupowanym kraju walczyli partyzanci. Sukcesy na zachodzie odnosili nasi marynarze i piloci, Podhalańczycy i Karpatczycy. Ze wschodu posuwali się ku granicom Rzeczpospolitej Kościuszkowcy.
W maju tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku swój kunszt zademonstrował drugi Korpus Polski, wieńcząc tym dotychczasowe dokonania żołnierzy polskich sił zbrojnych. Wiadomość o sukcesie, o czerwonych makach, które piły polską krew, stała się faktem samym w sobie. Nabrała wymiaru symbolicznego, krzepiła serca rodaków żyjących jeszcze pod obcymi rządami. I tak właśnie narodziła się legenda, która trwa do dziś.
Hej chłopcy, bagnet na broń. Długa droga daleka przed nami. Mocne serca, a w ręku karabin. Granaty w dłoniach i bagnet na broń. Ciemna noc się nad nami roziskrzyła gwiazdami. Białe wstęgi dróg wiele długie noce i dni. Nowa Polska zwycięska jest w nas i przed nami w równym rytmie marsza. Raz, dwa, trzy. Hej chłopcy, bagnet na broń. Długa droga daleka przed nami, trud i znój. O zwycięstwo my młodzi idziemy na bój. Granaty w dłoniach i bagnet na broń.
W czasie drugiej wojny światowej Monte Cassino było trudnym węzłem strategicznym. Wzgórze z klasztorem opanowanym przez Niemców stanowiło punkt uniemożliwiający wojskom alianckim wkroczenie w głąb Włoch i zbliżenie się do Rzymu. Trwające od pierwszych miesięcy tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku ataki na niemiecki przyczółek nie powiodły się. Dopiero ofensywa wojsk sprzymierzonych w maju tego samego roku przyniosła zwycięstwo i otworzyła drogę do Rzymu. W zdobyciu wzgórza wielką rolę odegrali żołnierze drugiego Korpusu. Zwycięstwo kosztowało Polaków życie osiemset sześćdziesięciu żołnierzy. Wielu innych było rannych lub uznanych za zaginionych.
Czy widzisz te gruzy na szczycie? Tam wróg twój się ukrył jak szczur. Musicie, musicie, musicie za kark wziąć i strącić go z chmur. I poszli szaleni, zażarci, i poszli zabijać i mścić. I poszli jak zawsze uparci, jak zawsze za honor się bić. Czerwone maki na Monte Cassino zamiast rosy piły polską krew. Po tych makach szedł żołnierz i ginął, lecz od śmierci silniejszy był gniew. Przejdą lata i wieki przeminą, Pozostaną ślady dawnych dni i tylko maki na Monte Cassino czerwieńsze będą, bo z polskiej wzrosną krwi.
Żołnierze! Kochani moi bracia i dzieci! Nadeszła chwila bitwy. Długo czekaliśmy na odwet i zemstę nad odwiecznym wrogiem. Obok nas walczyć będą dywizje brytyjskie, amerykańskie, kanadyjskie, nowozelandzkie. Walczyć będą Francuzi, Włosi oraz dywizje hinduskie. Zadanie, które nam przypadło, rozsławi na cały świat imię żołnierza polskiego. W chwilach tych będą z nami myśli i serca całego narodu. Podtrzymywać nas będą duchy poległych naszych towarzyszy broni. Niech lew mieszka w waszym sercu. Żołnierze! Za bandycką napaść Niemców na Polskę. Za rozbiór Polski wraz z bolszewikami. Za tysiące zrujnowanych miast i wsi. Za katowanie i morderstwa setek tysięcy naszych sióstr i braci. Za miliony wywiezionych Polaków jako niewolników do Niemiec. Za niedolę i nieszczęścia kraju. Za nasze cierpienia i tułaczki. Z wiarą, sprawiedliwość opatrzności boskiej idziemy naprzód ze świętym hasłem w sercach naszych. Bóg, honor, ojczyzna!
W tę szkarłatną ulewę, po kamiennych stokach, szliście z aniołem śmierci w nieśmiertelną drogę. W sinych ustach pocisków pieśń o Polsce śpiewał straszny klasztor ziejący żelazem z wysoka. Czerwona droga męki, odwagi bez granic, bohaterstwa, co łamie stali betony. Zdruzgotaliście wroga, by znów obalić jeszcze jedną przeszkodę przed ojczystą stroną. Teraz po wielkiej burzy na stokach Cassino, nieśmiertelni po śmierci, wśród maków powodzi, pod niebem, który tutaj tak rzadko się chmurzy, śnicie o waszej ojczyźnie, umarli, lecz młodzi.
Dziś do ciebie przyjść nie mogę, zaraz idę w nocy mrok. Nie wyglądaj za mną oknem, w mgle utonie próżno wzrok. Po cóż ci, kochanie, wiedzieć, że do lasu idę spać? Dłużej tu nie mogę siedzieć, na mnie czeka leśna dać. Księżyc zaszedł hen za lasem, We wsi gdzieś szczekają psy, a nie pomyśl sobie czasem, że do innej tęskno mi. Kiedy wrócę znów do ciebie, może w dzień, a może w noc, dobrze będzie nam jak w niebie. Pocałunków dasz mi.
Ilu ich padło, niech nikt nie pyta. Ważna nie tylko liczba, krew, gruz. Ważny heroizm, treść w czasie skryta, miara dla dziejów, pokarm dla muz. Od dział mocniejsze było krwi bicie, miotacze ognia celniejsze z serc. Nam z naszej klęski wynikło życie, im z ich przemocy wynikła śmierć.
Polegli na polach bitew żołnierze Armii Wolności. Nie wstaną, aby oskarżać. Ziemia zaleczy swe rany, miasta piękniejsze wyrosną, gdzie są popioły spalone. Znosząc świat sprawiedliwszy, świat uwolniony z zagłady, zapamiętamy na zawsze, że po to ginęli tamci, abyśmy my mogli żyć.
Jeszcze nie czas na odpoczynek. Dzieje czekają na swych żołnierzy i każdy z nas wie, co powinien oddać ojczyźnie. Jeszcze nie czas na odpoczynek. Droga daleka zawsze przed wojskiem, dopóki w nas krew ojców płynie. Pokój narodom, wolność dla Polski. Żałobne dzwony z jękiem biją. Blady blask lampek w mgle migoce, mogiły nasze kwiaty kryją. I widzisz, łza, perłowe oczy. Przyjmijcie hołd, koledzy bracia, śpiący dziś twardo potem znoju, o wolnej Polsce słodko śnijcie, za którą daliście swe życie.
Z młodej piersi się, z młodej piersi się wyrwało, w wielkim bólu i rozterce, i za wojskiem poleciało zakochane czyjeś serce. Tę piosenkę, tę jedyną śpiewam dla ciebie, dziewczyno. Może także jest w rozterce zakochane twoje serce. Może potajemnie kochasz i po nocach tęsknisz, kochasz. Tę piosenkę, tę jedyną śpiewam dla ciebie, dziewczyno.
Na górze w słońcu klasztor lśni, dokoła droga wąska, śliska. Pod taką górę chłopcy szli, choć z oczu dym i łzy wyciskał. Śmie- śmierć brała żniwo z nich obficie, przełamywali strach i ból, by stanąć zwycięsko na szczycie. Monte Cassino, pomnik chwały. Żołnierze, co z Polski przybyli, na białych krzyżach nazwiska zostały i pieśni, co męstwo chwaliły, czerwone maki kwitną na łące. Jak krew rozlana na trawie, trzepocą na wietrze szare końce, śpiewają o bohaterstwie i sławie.
Nad cmentarzem, na teraz gęsto zalesionym zboczu, znajduje się wzgórze pięćset dziewięćdziesiąt trzy Kalwaria. Na jego szczycie, z którego roztacza się rozległy widok na Dolinę Lirii, kamienny pomnik zwieńczony krzyżem. Napisano na nim: Za wolność waszą i naszą, my, żołnierze polscy, Bogu oddaliśmy ducha, ziemi włoskiej ciała, a serce Polsce.
Byłem tam kiedyś ubogi pielgrzym, turysta z Polski klasy B. Na mym plecaku wściekle czerwonym rozpięty orzeł bielił się. Sypnął mi piachem, mijając w pędzie z literką D Mercedes cud. Zboczyłem z drogi, by siły zebrać i w cieniu góry znaleźć chłód. Nade mną klasztor, cel i przeznaczenie, na stromym wzgórzu dumnie trwał. Piąłem się w górę jak Syzyf wytrwale, czepiając się rozgrzanych skał. Ktoś tu przede mną kiedyś się wspinał, zdzierał paznokcie aż do krwi. Znalazłem łuski i hełm rozstrzelany, pokryty kurzem rudej rdzy. I wtedy nagle spłynęła na mnie siła nadludzka, dziki gniew. Biegłem ku niebu, miotając przekleństwa, szaleństwo chwili, płacz i śmiech. Kiedy w euforii, brudny, spocony, zdobyłem ten piekielny stok. Poczułem na sobie, do dziś to pamiętam, czyjś zimny i szyderczy wzrok. Podniosłem oczy, coś we mnie pękło, tamten ze strachem cofnął się. Skrył swą pogardę za szybą czarną, merca ze znaczkiem D. Z gardłem ściśniętym, niby pijany, ku rzędom krzyży szedłem sam. W ręku trzymałem bukiecik maków, zerwanych gdzieś na zboczu tam.
Bóg litościwy słońce przysłonił chmurami ciężkimi od dżdżu. Twarz wystawiłem na chłodne krople, gorączka mijała już. Przede mną była droga daleka, z której pozostał dziś mi w starym paszporcie zasuszony płatek czerwony od krwi. W starym paszporcie zasuszony płatek czerwony od krwi. W starym paszporcie zasuszony.
Zobaczcie, ta cisza, która zapanowała po tym, jak stanęliście, świadczy o tym, jak się podobaliście wszystkim. Wszyscy po prostu mieli nadzieję, łącznie ze mną, że jeszcze tam coś pośpiewacie, czy pokażecie. No, bardzo proszę, tylko czekają następni. Bardzo serdecznie chciałam wam podziękować. E, chciałam podziękować pani Kowalewskiej, która wam bardzo pomagała. Chciałam podziękować pani Sobczuk, będę dziękować szybciej, której nie ma, ale przekażę.